I to nie jest tak, że wskakujemy w jakiś niesamowity, mistyczny stan, który nazywamy oświeceniem czy czymkolwiek innym. Nie, to jest coś tak bardzo naturalnego, jak to, z czym rodzi się dziecko na świat. To też są takie momenty, w których zapominacie, kim jesteście. Zapominacie na chwilę o swojej historii, zapominacie o swoich prawach, zapominacie o swoich dążeniach. I w świecie umysłu zapomnieć o swoich dążeniach to tak trochę przegrać życie, prawda? W świecie umysłu to przegrać życie. Natomiast jak to jest w naszym wewnętrznym doświadczeniu? Czy wtedy też przegrywamy, czy tak naprawdę w istocie zaczynamy doświadczać większej lekkości i harmonii ze wszystkim, co jest?